Zniesienie stanu wojennego nie rozwiązało największego problemu PRL-u – zapaści gospodarczej. Rozpoczęte reformy nie odniosły oczekiwanych skutków, m.in. dlatego, że napotykały opór w samej biurokracji PRL-u. Znakiem tego czasu są tak zwane firmy polonijne, nazywane tak, ponieważ miały możliwość operowania na obcym kapitale, bardzo często na kapitale Polaków mieszkających za granicą. I to właśnie te firmy były zalążkami wielu fortun późniejszej trzeciej RP, m.in. rodziny Kulczyków. W tym czasie działalność Solidarności była zahamowana. Pomimo tego Lech Wałęsa wciąż utrzymywał swoją wysoką pozycję. Zawdzięczał to m.in. przyznanej mu w 1983 roku pokojowej Nagrodzie Nobla. To zahamowanie działalności władza próbowała wykorzystać, powołując w 1984 roku, w listopadzie, Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych. Ta organizacja, na której czele stanął Alfred Miodowicz, miała na celu stworzenie pewnej przeciwwagi wobec Solidarności. Jednak jeszcze wcześniej, bo w czerwcu 1984 roku władza osiągnęła pewien umiarkowany sukces w postaci wyborów do Rad Narodowych. Pomimo nawoływania do bojkotu przez Tymczasową Komisję Koordynacyjną Solidarności, oficjalne wyniki wskazywały, że frekwencja uplasowała się na poziomie około 75%. Jednak ten sukces nie był tak duży, jak mogłoby się wydawać. Solidarność udowodniła bowiem fałszerstwa wyborcze. Według nich rzeczywista frekwencja miała plasować się na poziomie 60%, a nawet jeszcze mniej w najbardziej zbuntowanych miastach. W Krakowie miało to być 38%, a we Wrocławiu 40%. Jak widać, pomimo zmęczenia społeczeństwa ciągłą walką i pogarszającą się sytuacją ekonomiczną, tendencje wolnościowe nie zostały zatrzymane. Wręcz przeciwnie, wróciły z podwójną mocą. A to wszystko za sprawą duchownego, którego msze święte za ojczyznę sprawiły, że znał go cały kraj. Chodzi tu oczywiście o księdza Jerzego Popiełuszkę, który prowadził pogrzeb Grzegorza Przemyka oraz pierwszą pielgrzymkę ludzi pracy na Jasną Górę. Znalazł się on na celowniku władz i został porwany przez agentów SB 19 października 1984 roku. Pobity został wrzucony do bagażnika i resztę jego losów znamy już tylko z relacji jego oprawców. Jego naznaczone torturami ciało, obciążone kamieniami, wyłowiono z zalewu Wisły koło Włocławka 30 października tego samego roku. W trakcie sekcji zwłok stwierdzono, że mógł jeszcze żyć, kiedy trafił do wody. Oburzenie społeczne było tak wielkie, że władza nie miała wyboru. Musiała osądzić jego oprawców. 4 osoby zostały skazane na wyroki od 14 do 25 lat więzienia, które zostały też skrócone na prośbę generała Kiszczaka. A ostatecznie nikt ze skazanych nie odbył całości swojego wyroku. Nastąpiło jednak pewne rozluźnienie w relacjach Kościół katolicki-państwo. Zliberalizowano zasady posługi duszpasterskiej oraz pozwolono na kolejną pielgrzymkę Jana Pawła II do Polski. Do końca istnienia PRL-u Kościół konsekwentnie przedstawiał koncyliacyjne stanowisko. Próbował nie dopuścić do eskalacji konfliktu i rozlewu krwi.
Wspomniana wcześniej zapaść gospodarcza była największym powracającym problemem władz komunistycznych PRL. I to właśnie w niej należy doszukiwać się powodów przełomu roku 1988. Nie wprowadzono radykalnych reform gospodarczych, a sytuację dodatkowo pogarszały jeszcze sankcje Zachodu. Problemy miał cały blok wschodni, łącznie z ZSRR, który od roku 1979 był zaangażowany w kosztowną wojnę w Afganistanie, często nazywaną radzieckim Wietnamem. Wówczas sympatię opinii publicznej wzbudzali afgańscy mudżahedini, którzy postrzegani byli jako bohaterscy bojownicy o wolność. Sytuację pogarszała również gospodarka centralnie sterowana oraz wznowiony przez prezydenta USA Ronalda Reagana wyścig zbrojeń. Reagan, aktor wybrany na prezydenta Stanów Zjednoczonych w wieku 70 lat, który wówczas uważany był za wiek podeszły, zasłynął nieprzejednaną postawą wobec komunistów. Używając retoryki znanej nam z filmów Gwiezdne Wojny, nazywał ZSRR Imperium Zła, a z kolei obrona przeciwrakietowa Stanów Zjednoczonych nazywana była właśnie Gwiezdne Wojny. Wróćmy jednak do Polski, gdzie władza próbowała odzyskać zaufanie społeczeństwa, organizując drugie w powojennej historii Polski referendum. To miało dotyczyć kwestii reform gospodarczych. Jednak okazało się całkowitą klęską ze względu na złe przygotowanie po stronie władzy. Zdecydowano się więc na rozmowy i negocjacje z opozycją. Ogłoszono amnestię dla więźniów politycznych i tolerowano jawne działanie Rady Tymczasowej NSZZ Solidarność. Sytuacja ekonomiczna jednak pogarszała się z dnia na dzień. W kwietniu 1988 roku przez cały kraj przelała się fala strajków, których początkowe postulaty płacowe szybko zamieniły się w postulaty ponownej legalizacji Solidarności. Rozpoczęto więc negocjacje na linii Wałęsa-Kiszczak, które odbywały się w podwarszawskiej Magdalence. W tym samym czasie zdecydowano się również na zmiany personalne w rządzie. Premierem został Mieczysław Rakowski, pragmatyk, który był krytykowany w Moskwie za odejście od ortodoksji. W jego rządzie znalazło się wiele młodych i ambitnych działaczy, m.in. przyszły prezydent Aleksander Kwaśniewski. Po stronie opozycji szykowano się do negocjacji. Lech Wałęsa powołał Komitet Obywatelski przy przewodniczącym Solidarności, który miał być zapleczem intelektualnym przygotowywującego się do przyjęcia władzy w kraju Wałęsy.